No.
O, tu jest pierwszy lag.
Ej, te dawno się tam rozbudowywują, czy nie?
Nie.
Chyba ta.
Nie widzę ich z daleka.
Nox. O, i tutaj kolejny lag.
No, no. Ej, chyba widziałem typa.
Shut the fuck up.
Dobra, nie chodzi o zabijaniu, chodzi mi o to, że pokażemy. No.
No, na S trzy to w ogóle dziś... O, kolejny lag, no nie no, fajne skinki. Na
No.
Ale...
S trzy, na S trzy ja dzisiaj w ogóle zginąłem od grzecha, bo mnie tak lagowało, nie?
Dobra. O, patrz, kolejny lag tutaj.
Pozdrawiam. O, tu jest typ. Zabiję sobie go. A nie, to ty.
Ej, chodź tu.
Widzę tych typów.
Szybciej. No i co z tego, że widzisz?
Znaczy typa widzę, sorry.
Chodźcie tutaj wszyscy.
Gdzie go widzisz?
Na przykład tu się ustawcie.
Na górce od strony tego. Od strony ich bazy.
Nox, wywala cię jak zdechniesz?
To ja!
Tak, wywala mnie cały czas.
No to zdechnij. Bo nagrywam.
A ja mogę... Ja mogę wzdechnąć.
Patrz, popełnij samobójstwo, uwaga.
Tylko nie wiem, czy teraz mnie wywali. O, wywala, wywali mnie na pewno. Bo mnie skraszowało mi grę.
Dobra.
On...
Teraz ty trochę bliżej militarki i zdechnij.
LOL, nie wywaliło mnie!
Nie?
Cud!
Yy, aha.
Ale to czekaj, to zabij mnie, tepnij ktoś do mnie i mnie zabijcie. Bo ja chyba robię suicide, to wtedy nie, nie wywala.
Oto. Teraz patrzcie, dedłem.
Patrzcie, no. Wywala. No, super wielki lag.
Są na bazie w cyberowym.
Wywaliło cię, wywaliło cię. Was dwóch.
No, oby, oby... Chyba wywaliło im, nie?
Noksik, typaj do mnie.
Ja jestem obok.
Z- Wyskoczył.
Ej, ale wiecie co, chłopaki?
Nox ma komputer z kosmosu.
Ja... No tak, ale ten... Ja dzisiaj i tak mam ba- bardzo dobry komputer, a strzelam się dzisiaj z grzechem, nie?
No i wywaliło.
I normalnie miałem pokaz slajdów, miałem dziesięciosekundowe lagi, freezy. Dosłownie dziesięć pieprzonych sekund nie mogłem nic zrobić.
A wiecie co? Nie dziwię.